Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Kolejny odcinek z Booster Boxem z Brilliant Stars, tym razem numer 4. Poprzednie trzy boxy naprawdę były dobre, więc nie mam pojęcia, co możemy tutaj trafić. Może trochę lepsze dropy w Trainers Gallery, ale jeśli chodzi o dropy z podstawowego setu, to naprawdę ciężko, naprawdę myślę, że będzie niełatwo. Ale też zapomniałem, że tego nie otwieraliśmy, więc postanowiłem, że to otworzę. Dajcie mi chwilkę, powyjmuję te rzeczy. Takie kody, jeden i drugi. Monety są duże, ale wydaje mi się, że już takie widzieliśmy. Tego Blastoise'a już myślę, że widzieliśmy, jak były te zestawy Blastoise Venusaur. Myślę, że tam były dość podobne. Karty promocyjne są bardzo ładne. Nie wiem, czy nie trafiłem jakiegoś Swirla, chyba tutaj coś jest. O. Nie wiem, czy za mocno nie świecę. Chodźcie mi tu. Może coś widać, może nie. Tuszę sobie tutaj. Tu jest Leafeon, tam był Glaceon. Bardzo ładne są te arty, ale nie są wygenerowane komputerowo. Myślę, że autor jest nawet ten sam. Okaczek, Okaczek. No faktycznie, autor jest ten sam. Otwórzmy sobie boostery. A w dzisiejszym temacie, no myślę, że nie będę oszukiwał, bo będę gadał o tym, co mi leży na sercu. Oczywiście obecna sytuacja na Ukrainie. Jest dzisiaj 4 marca. Pewnie każdy z Was, jak się obudził 4 marca, to się dowiedział, że ruskie głąby strzelały do... O, odwrotnie. Do elektrowni jądrowej, atomowej. Powiedzcie mi, co trzeba mieć z deklem, żeby zdecydować się na taki ruch? Naprawdę. Wiadomo, że od razu to by się Czarnobylem nie skończyło 2-0, ani nic takiego. No ale... O, ale słaby trójpak, nic nie. Ale no naprawdę, no nie oszukujmy się, kurde, elektrownie jakiekolwiek przecież się chroni. Bo to są cele strategiczne, to są punkty, które należy przejąć, a nie rozpierdzielić. Co trzeba mieć we łbie, to kiełbie we łbie, to za mało powiedziane. No coś te blistery słabo. <clears throat> Sam fakt, że oni się na to zdecydowali, to jest po prostu dramat. To jest dramat i obraza ludzkiego intelektu. Nic nie będziemy mieć w trójpakach.
No patrzcie. O, tu coś jest i się świeci mocno. Tęczowa prawdopodobnie. I to jest Cynthia Ambitions. Może być. 10 euro chyba. Czyli niedużo. Ale za tyle nietrafień, no to dobrze, że secret. Szkoda, że nie złoty. Złotego bym przytulił, a takich to ja nie chcę. Dobra, tą folię rozpakujmy. Ok. Wyjmijmy tego boksa. Jeden zestaw i drugi zestaw. No i możemy się brać za otwieranie. Jak nagrywam ten filmik, to obecnie trwa narada w NATO na temat tego, czy zamknąć przestrzeń powietrzną na Ukrainie. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, o co chodzi. Zamykanie przestrzeni powietrznej oznacza, że jeżeli jakiś kraj będzie próbował wykonać nawet nie atak powietrzny, ale naruszy tą przestrzeń powietrzną, to siły NATO będą mogły odpowiedzieć na ten wlot ogniem. Siły powietrzne Ukrainy są chyba dość słabe. Nie wiem, czy jeszcze w ogóle coś zostało, szczerze mówiąc. Było w pierwszych dniach coś o duchu Kijowa, ale tak naprawdę potwierdzenia o zestrzeleniach to był jeden samolot, czy tam jeden helikopter, nie pamiętam. Czyli, no co by nie mówić, była to raczej propaganda na rzecz sukcesu Ukrainy. Zamazenta full art. Okej. Widzieliśmy już wcześniej niestety, ale no, bo to jest full art, no to nie będziemy narzekać. Zresztą nie, wiecie, jak nie lubię duplikatów. No tak więc jakby zamknęli przestrzeń powietrzną, szczerze mówiąc, troszkę bym się zdziwił i to by było trochę groźne również dla nas. Trakowisz V. Nie będzie te karty, może tutaj te V-ki jakoś tak porozrzucam. No bo to, że Rosjanie tą przestrzeń na pewno, jak to się mówi, no wlecą w tę przestrzeń, że na pewno zignorują te przepisy, no to no nie oszukujmy się, na pewno to zrobią. Więc to znowu będzie sygnał dla Europejczyków, co mi zrobicie, nie? Przecież przez lata Rosjanie tu sobie coś robili, tam sobie coś robili i tylko patrzyli, że nikt nic nie robi. No teraz się przeliczyli z Ukrainą, no bo Ukraina jednak coś robi. Raz, że walczy, dwa, że Europa Zachodnia zaczęła reagować. To jest dobry sygnał.
Ale przez długie lata Putin był karmiony tym, że nic mu nie można zrobić. O, kolejny Rainbow. Tym razem znowu! O matko jedyna. Cynthia Ambitions Sztuken 2. No naprawdę te duplikaty. No ale jednak musi być kiedyś ten box taki nie najlepszy. Jeżeli to był secret, to raczej złotej karty już bym się nie spodziewał. Szkoda, bo kurczę, te złote to ja lubię. Trainer z galery nadal pusto, nie? To na to też zwróćcie uwagę. 1/4 boksu zaraz. Ale mnie co niepokoi, bo ta wojna prędzej czy później się skończy. Jeżeli się Rosjanie nie wycofają, to tam będzie drugi Afganistan, czyli walki przez bardzo długi czas. Rosjanie będą się bali tam po prostu jeździć, bo mogą być odstrzelani z każdego mieszkania, z każdego punktu tak naprawdę. I słusznie, bo to, co zrobili w tych miastach, to po prostu woła o pomstę. Więc Ukraińcy, nawet ci, co zostaną pokonani, co będą na Ukrainie, oni się nie poddadzą i zawsze będą jakieś ruchy oporu. Przynajmniej na podstawie tego, co widzę dzisiaj, 4 marca, tak wnioskuję. Czy będzie jakiś rząd marionetkowy, nie wiem. Mam nadzieję, że nasz ulubiony prezydent przetrwa. Zekrom, Trainer z galerii Shaymin. Że nasz ulubiony prezydent Tut przetrwa. Chociaż no znając, patrząc po nim codziennie, no martwiłbym się o jego życie, szczerze. Chyba że dojdzie do negocjacji albo jakiejś kapitulacji, zanim go odstrzelą. Bo już kilka prób było. No, chyba o trzech się mówi, oficjalnie o trzech, ale no, kto wie, czy nie byłoby ich więcej, gdyby na przykład jakieś siły ukraińskie nie powstrzymały Ukraińców czy to Czeczenów do wjazdu na teren Ukrainy, na teren Kijowa. Widzę, że tutaj chyba też coś jest. Albo po prostu tak karty pogniecione. A jednak karty pogniecione. Ja się zaczynam bać o nasz kraj. Ale nie dlatego, że ktoś nam może wjechać na chatę, tylko do tego, jakie rozróby pojawiły się, jakie się pojawiają, albo nie, inaczej, mogą się pojawić w związku z niechęcią do Ukraińców. Czytałem taki może scenariusz działania, to za dużo powiedziane, ale coś, co zachowanie, które jest bardzo prawdopodobne w naszym kraju. Punkt pierwszy, oczywiście jak Polacy widzą jakąś tragedię, to chcą pomóc. Bardzo fajnie. Pojawiają się oddolne inicjatywy, pomagamy skrzywdzonym, wszystko super. Oczywiście wołamy nasz rząd, żeby też pomógł, a nie się tylko gapił i pobierał od nas podatki, bo jednak dajemy im kasę, a oni robią gówno. No i teraz rząd zaczyna coś robić. I to, co robi rząd, te rozwiązania systemowe są po prostu gówniane i bardziej przeszkadzają niż pomagają, a nawet tworzą pewne wykluczenia. Czyli na przykład Polacy są spychani na bok, bo trzeba pomóc Ukraińcom. Taki przykład. Nie mówię, że to się dzieje, ale taki przykład.
No i powstają wewnętrzne napięcia. Część Polaków zaczyna się burzyć, że hola hola, my chcemy pomóc, ale bez przesady, nie naszym kosztem, bo nie można nikogo zmusić do pomocy. No i takich głosów się pojawia coraz więcej. No i nawet na Facebooku można przeczytać komentarze prawdopodobnie trolli, którzy się boją, że Ukraińcy zabiorą im pracę. Jeżeli się tego boją, to znaczy, że albo są beznadziejni w wykonywaniu swojej pracy, albo się spóźnili przynajmniej parę lat, bo Ukraińców w Polsce już jest bardzo dużo od dłuższego czasu. Dusknoir. Pojawiają się też jakieś głosy, że mieszkania nie są wynajmowane Polakom, tylko Ukraińcom. Może to prawda, może nie, ale jeżeli ktoś chce komuś wynajmować, to ma prawo wynajmować komu chce. To jest full arcik. I Cheren's Care, ojeju. Ach, filmik, w którym dropnęliśmy Cheren's Care właśnie dzisiaj się pojawił na kanale. Więc naprawdę duplikatami dzisiaj ten box śmierdzi. Zobaczymy, co będzie z Trainers Gallery, bo jeszcze tylko tam jest nadzieja na coś ciekawszego, nowego. Kingler. No ale <clears throat> dodając do tego Nowy Ład, który nawet mi pokrzyżował plany związane z kartami. Powiem wam, że nawet gdyby nie było Nowego Ładu, a pojawiła się ta wojna, to i tak nie wiem, czy bym się nie wycofał ze sprzedaży, wiecie? Nie wiem, czy bym się mimo wszystko nie wycofał. Octillery. Jej, bardzo ładny. Bo nasza złotówka naprawdę jest słabiutka, dlatego wszystkim radzę przestać się wymieniać przez jakiś czas w Polsce kartami i pchać wszystko na Cardmarket. Serio. Pchać wszystko na Cardmarket. Niech te pieniądze wrócą do nas chociaż w ten sposób. O kurczę, bida. <coughs> No, flipować. Dosłownie to, co się działo kiedyś w Shining Fates, że ludzie kupowali z Empika i sprzedawali na rynku wtórnym, to dosłownie radzę zrobić u nas. Kupić w Polsce w sklepie, w którym no, boksy są po ile tam są i spróbować opchnąć je na zachodzie. Obecnie te boksy na zachodzie są po jakieś 600 zł, aczkolwiek jeżeli euro będzie za 5 zł, no to 5 razy 120, no to jest 600. Okej, to jest 600 zł. To trochę zaokrągliłem. No ale zbliżamy się bardzo szybko do tej kwoty 5 zł za euro. I widzę reakcję naszego banku centralnego na wykresie, jak patrzę na USD PLN głównie. Ale no, to w ogóle jest... To samo jedzie, nie? Samo jedzie, naprawdę. I nie wiem, kiedy się zatrzyma i czy w ogóle ma zamiar się zatrzymać. Tak, czy tu coś ciekawego będzie w tym boksie, bo na razie tak niby są trafy, ale <laughs> tak się trochę zaczynam martwić.
No ale w końcu jakiś zły box musi być, nie? I ten box naprawdę jest zły moim zdaniem. Nie wiem, co tutaj może podbić. Umbreon w Trainers Gallery. O, to bym wybaczył. Ale póki co ani widu, ani słychu. Nawet w tej paczce. Raichu. Lumineon, Entei i Charizard. To są karty, które są ze zwykłych fajek coś warte. Nie wiem jak zresztą. Zamazenta też powinna być coś warta, ale widziałem, że full art niespecjalnie. Chyba tam w okolicach 10 euro. To są śmieszne kwoty, malutkie. No. A co do samej wojny jeszcze, jak to się może skończyć? No, słuchając, czytając polskie media i to, co do nas trafia, no wydaje się, że Ukraińcy mogą wygrać. O, proszę, coś nowego. Mimikyu VMAX, może być. Może być wreszcie coś fajnego. I tu mamy szóstego holosa. Ja trochę posłuchałem ludzi, którzy opowiadali o historycznych zmaganiach Rosjan i jak się kończyły te konflikty. I w pamięci został mi konflikt z Finlandią podczas II wojny światowej, gdzie pewnie pamiętacie o tym, jak to Fini po prostu rozstrzeliwali Rosjan tam na swoich terenach. Po prostu Ruscy nie mogli się przebić do nich. Mimo to wojna skończyła się tym, że to Finowie oddali teren. Finowie niby wygrali, ale to oni oddali teren Rosjanom. Nie wiem, jaki to był duży teren, nie pamiętam nazwy, ale pomimo tych wszystkich legend, o których pamiętamy, to jednak Finowie stracili ostatecznie na tej wojnie. Jeśli chodzi o ziemię, nie? Oczywiście. I wydaje mi się, że z Ukrainą może być podobnie. Może dojść w końcu do rozejmu jakiegoś, ale Kijów naprawdę musi się bronić jeszcze, jeszcze trochę. Muszą Rosjanie wreszcie poczuć na własnej skórze, że narazili się całemu światu, że to nie świat ich zaatakował, tylko oni się narazili całemu światu. Alcremie! Jej! To będą ci to. No i jak się tego nauczą, to może wreszcie będą jakieś zmiany. Czy Putina ktoś zastąpi? Wątpię. Była okazja. Nie udało się. Więc prawdopodobnie on zostanie. Tylko kto z nim będzie współpracował? Aggron VMAX, jeszcze jakiś VMAX się trafił. No prawdopodobnie ktoś zostanie, żeby z nim współpracować, bo już dzisiaj słyszymy, że Indie to w sumie tak niespecjalnie chcą popierać tych sankcji, Korea Południowa to w ogóle też jakieś tam swoje by zrobiła najlepiej. Więc o ile świat europejski, amerykański faktycznie, Ameryki Północnej oczywiście, faktycznie jest jakby po stronie Ukrainy, tak reszta świata niekoniecznie. Uuu, holo. Czyli jednak może być więcej niż 6 holosów, szkoda.
No więc dużo niewiadomych, bardzo dużo niewiadomych. Ludzie giną, cywile giną. Pewno się Rusków za jaja powiesić za to. O, Entei, widzicie, o Entei mówiłem. Ale to się nie stanie. Pewnie żadna głowa nie spadnie, a jak już spadnie głowa, to jakiegoś tam, wiecie, generała, popychadła, nie wiem, generał Denaturow czy generał, jak oni tam, Kacapow, że to u nich coś, ale poważnym głowom nic się nie stanie. Koniec. Tyle z boksa. No bez rewelacji. Może ten Alcremie tylko, taki nowszy. Mimikyu oczywiście. Mimikyu jest bardzo fajny, jest to VMAX. VMAXy się rzadziej trafiają. W ogóle zwykłego VMAXa Mimikyu jeszcze nie widziałem. Aggron już drugi raz jest, ale Mimikyu VMAXa nie było. Te dwa widzieliśmy. Nie widzieliśmy jeszcze, jeśli chodzi o Trainers Gallery, te zwykłe charakter karty, nie widzieliśmy tylko jednej. I ta karta, niech ja sobie przypomnę, co to było. Nie przypomnę sobie. Dusknoir. O, Dusknoir. <clears throat> Przepraszam. Tej karty się nie widzieliśmy. Cynthia dwa razy. <laughs> Naprawdę. Cheren fajnie, że wpadł. No i Zamazenta drugi raz też wpadła, nie? Więc tych duplikatów jest. Jeszcze dwa boksy zostały. Zostawię sobie za tydzień, bo jak wiecie, dzisiaj jest 4 marzec w moim filmiku, czyli jest piątek przed weekendem. Trzymamy kciuki za Ukraińców. Niech to się wszystko dla nich dobrze skończy. A my musimy być gotowi, żeby im pomagać przez długi, długi czas. Więc zaciskamy pasa. Wiem, jak to brzmi, jak tutaj gość otwiera karty za 500 zł. Ale zaciskamy pasa. Ja też. Więc może dobrze, że ten sklep zamknąłem. Będę miał środki na inne rzeczy. Dobra. Tyle, nie? Trzymajcie się tam. Dobrego.